Lux System na rynku od 17 lat. Zajmujemy się sprzedażą nowoczesnego oświetlenia LED i innych artykułów oświetleniowych uznanych firm. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, oferujemy możliwość aranżacji oświetlenia w Państwa domach oraz obliczymy oszczędności przy wymianie oświetlenia z tradycyjnego na LEDowe. Lux System. Wysoka jakość w dobrej cenie.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.
Dzisiaj w programie Pokój jest w nas, bożonarodzeniowe wezwanie. Spisz doczekał się słownika własnej gwary. Hala w Spytkowicach pełna piłkarzy. Dobry wieczór, jest środa, 17 grudnia, Mariusz Opyt, zapraszam. Wczoraj w liturgii kościoła rozpoczęła się nowenna do Dzieciątka Jezus. Ludźmierskie Sanktuarium przyjęło w tym dniu betlejemskie światło pokoju, które od 25 lat roznoszone jest po całej Polsce.
Wędrówka betlejemskiego światła pokoju po Polsce rozpoczęła się w niedzielę i potrwa aż do Wigilii. Światełko za pomocą rąk harcerek i harcerzy dociera do wszystkich, którym bliskie jest przesłanie betlejemskiego światła pokoju.
Światło pokoju jest tak bardzo ważnym symbolem dla nas w świecie terroryzmu, świecie zła. Światło pokoju potrzebne jest najpierw dla naszych serc.
Tegoroczne hasło Betlejemskiego Światła Pokoju to pokój jest w nas. W codziennym życiu, w codziennej pracy staramy się wprowadzać w nasze życie ten pokój.
Harcerze z siódmej drużyny wielopoziomowej imienia Józefa Tischnera w Rogoźniku uroczyście przekazali światełko Sanktuarium Matki Bożej Królowej Podhala. Oni doskonale wiedzą, że każde dobre działanie trzeba zaczynać od siebie samego, zdobywając się na wysiłek i przekazywanie braterskich uczuć innym ludziom.
Harcerze z Rogoźnika czynnie biorą udział w przekazywaniu światła betlejemskiego i w przekazywaniu dobra. Dobra, pokoju i wesołości w oczekiwaniu na przyjście Pana Jezusa.
Przyszliśmy nieść ten światło betlejemskie, ten pokój przyniesiony właśnie w tym żywym ogniu z Groty Betlejemskiej, przekazywanym co roku Najpierw z Betlejem do skautów austriackich, później w Wiedniu przekazywany jest skautom słowackim, a później na Łysej Polanie co roku odbieramy go my.
Jeżeli my będziemy mieć pokój w sercu, to również pokój będzie pośród nas, w tych środowiskach, w których my żyjemy. Świat potrzebuje dzisiaj pokoju.
Po mszy świętej z bazyliki ruszyła uroczysta procesja z zaprzęgami konnymi do maryjnego ogrodu różańcowego. Aniołki przejechały wozami do ogrodu na ołtarz papieski, zawiozły żłobek, sianko i dekoracje do polowej szopki. Tym samym rozpoczęło się intensywne oczekiwanie na przyjście Pana.
Są dziesiątki wydań słowników języka polskiego, to oczywiste, ale wciąż ubogi jest rynek słowników gwarowych, również na naszym terenie. Mamy słownik gwary orawskiej Józefa Kąsia czy słownik gwary górali Skalnego Podhala Stanisława Chodorowicza, ale to wciąż niewiele. Teraz ten stan rzeczy zmienia niedawno wydany słownik gwary Spisza i Bukówca Górnego.
Co wieś, to inna pieśń. Pod takim hasłem przebiegała promocja słownika gwary Bukówca Górnego w Wielkopolsce i regionu Spisza w Małopolsce, która odbyła się w Centrum Kultury w Nowej Białej. Skąd pomysł na wspólny słownik regionów oddalonych od siebie o prawie 500 kilometrów?
Pomysł jest zdecydowanie stąd, ze Spisza. Taką wiadomość rozesłali w internet do różnych WLG, do różnych lokalnych grup działania. Między innymi do naszej leszczyńskiej taka informacja przyszła, że my w Bukówcu tą gwarą zajmujemy się od wielu, wielu lat, no to, że tak powiem, trafiło na podatny grunt i myśmy wyrazili taką chęć współpracy, zgłosiliśmy się tutaj, no i tak powstał ten właśnie słownik, że zaprzyjaźniliśmy się, wzięliśmy się do roboty i zrobili.
Hasło spotkania nie było przypadkowe. Autorzy słownika podczas prac nad nim odkryli, że w różnych wsiach na Spiszu różnie brzmiącymi słowami określa się te same przedmioty czy zjawiska.
Oprócz tego, że Spisz ma inną gwarę niż podhalańska czy orawska, bo w gwarze spiskiej mamy wiele germanizmów, madziaryzmów, słowakizmów czy pochodzenia wołoskiego słów gwarowych, tak jeszcze między poszczególnymi wsiami znajdujemy różnice. W Kacwinie, w Jurgowie jest wyraźnie ten archaizm podhalański typu cisto, zito, sidło na przykład, a w Łapszach Niżnych czy w innej miejscowości, w Rydmanie czy coś, nie ma tego archaizmu, jest cysto, zyto. To są takie, które nas wyróżniają.
Słownik jest również częścią większego projektu. Stowarzyszenie Rozwoju Spisza i Okolicy oraz Wielkopolska Lokalna Grupa Działania Kraina Lasów i Jezior pracują razem przy projekcie pod nazwą Ocalić Spiską i Bukowiecką gwarę od zapomnienia, który ma za zadanie ożywić ginące już gwary. Podczas prac okazało się również, że dwie pozornie odrębne gwary mają wiele wspólnych cech.
Mamy pewne podobieństwa, to wyszło nawet w pewnych germanizmach, bo jak wiemy, Wielkopolska ma tam niedaleko do Niemiec, a kiedyś to był zabór pruski, więc pewne germanizmy się tam zachowały i w naszej gwarze też spiskiej, tak dlatego tutaj wyszło to.
Prezentacja książki była też doskonałą okazją, by na żywo zobaczyć taniec i usłyszeć muzykę Bukówca Górnego, by zaznać trochę kultury, która jeszcze nie tak dawno była chlebem powszednim naszych dziadków, a która teraz coraz częściej istnieje tylko w książkach.
W niedzielę w hali w Spytkowicach został rozegrany turniej futsalu zorganizowany przez młodych piłkarzy. Ten rodzaj sportu cieszy się dużym powodzeniem na Podhalu, co pokazała liczba drużyn, które zgłosiły się z naszego terenu.
W czasie zimy, kiedy warunki atmosferyczne oraz niska temperatura nie są sprzyjające do gry na murawie, pasjonaci tej dyscypliny przenoszą się na halę. Futsal, bo tak nazywana jest ta odmiana gry zespołowej, pospolicie nazywana halówką, różni się od tradycyjnej gry stadionowej. Drużyna składa się z 5 osób i ich gra jest dynamiczna. W meczach futsalowych wpada o wiele więcej goli, przez co dyscyplina ta jest bardziej widowiskowa.
Futsal są to rozgrywki piłki nożnej na hali. Gra jest dużo szybsza, więcej gra się piłką po ziemi, bardziej schematyczna, czasami bardziej przypomina koszykówkę lub też inne sporty zespołowe. Bardziej tutaj decyduje technika, mniej siła.
Mamy teraz trzeci sezon ligi futsalowej, no i te turnieje są takim dodatkiem do ligi.
Turniej jest organizowany w ramach działalności Podhalańskiej Ligi Futsalu, cieszył się dużym powodzeniem i przyciągnął 12 drużyn, z których niektóre triumfują na co dzień w swoich ligach. Zawody pozwoliły na integrację zawodników z różnych regionów Podhala i Małopolski. Niektóre drużyny w tym dniu zrzeszyły zawodników, którzy nie grają ze sobą na co dzień w klubach.
Tylko że każdy z nas gra w innej drużynie, a teraz tak się trochę złączyliśmy. Połączyliśmy siły, można tak Dokładnie.
Są to drużyny zarówno z terenu Podhala, najlepsze zespoły takie jak Harnasie, czy też Viva Spajki Szaflary, ale mamy też bardzo dobre drużyny z Krakowa, jak CK Browar, Biznes Liga.
Rozgrywki pokazały wysoki poziom zebranych drużyn. Na hali nie było czuć zaciętej rywalizacji, było to bardziej koleżeńskie współzawodnictwo drużyn, które mogły podzielić się swoimi umiejętnościami i zgraniem zespołów. Ktoś jednak musiał przegrać, aby ktoś mógł wygrać.
Poziom dzisiejszego turnieju jest naprawdę dobry, głównie ze względu na to właśnie, jakie mamy zespoły, że są to najlepsze zespoły zarówno z regionu Podhala, jak i Krakowa.
Na pewno Biznes Liga z Krakowa prezentuje się chyba tutaj najlepiej, do tego Spajki, no i my wiadomo.
Kiepsko, bo przegraliśmy 3-1, a to był mecz praktycznie o wszystko, więc... Niestety tak.
Jesteśmy ucieszeni z tego, no bo każdy mecz wygraliśmy wysokim wynikiem i awansowaliśmy do finału, teraz Biznes Liga.
Wygraliśmy 3-1.
Cały czas do przodu staramy się.
Dokładnie, walczymy do końca, będzie dobrze.
Puchar zdobyła ostatecznie Biznes Liga z Krakowa, z którą walczył zespół Harnasie z Poronina. Organizatorzy zapraszają już w przyszłym roku na kolejne rozgrywki Podhalańskiej Ligi Futsalu.
To wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Państwem i życzę udanego wieczoru. Dobranoc.
Lux System na rynku od 17 lat. Zajmujemy się sprzedażą nowoczesnego oświetlenia LED i innych artykułów oświetleniowych uznanych firm. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, oferujemy możliwość aranżacji oświetlenia w Państwa domach oraz obliczymy oszczędności przy wymianie oświetlenia z tradycyjnego na LEDowe. Lux System. Wysoka jakość w dobrej cenie.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.